Także jestem ciekawa, czy uda mi się wyczarować tą paletką coś fajnego na dzisiejszą uroczystość. Bronzer wydaje mi się, że ma w sobie jakiś taki lekki różowy podton. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać na policzku. Ho, ho, ho! Jaki mocny! Siemanko kochani, witam Was bardzo serdecznie. Tak się składa, że mamy pierwszy dzień świąt, także z tego miejsca chciałabym Wam wszystkim życzyć, bez względu na to, czy obchodzicie te święta, czy nie i w jaki sposób, spokojnego czasu, pełnego relaksu, spędzonego dokładnie tak, jak chcecie. U mnie jest natomiast dwudziestego czwartego grudnia, bo nagrywam dzień wcześniej i będę szykować się na rodzinną Wigilię. Chociaż u mnie Wigilia to jest bardziej świętowanie urodzin mojej córki Gabrysi, która urodziła się właśnie dwudziestego czwartego grudnia, a słuchajcie, mogła dwudziestego pierwszego, ale wybrała sobie dwudziesty czwarty. No i urodziła się naturalnie, bo to nie było tak, że miałam ustaloną cesarkę, także nie może mieć do mnie pretensji. W każdym razie zwykle moje makijaże świąteczne są bardzo ograniczone, bardzo szybkie, także w tym roku stwierdziłam, że dobrym pretekstem będą dla mnie nagrania odcinka, żeby właśnie zrobić coś bardziej świątecznego, tym bardziej, że planuję zrobić na tej uroczystości zdjęcia, od razu je wydrukować, oprawić, także będzie też fajna pamiątka i będę miała też przy okazji fajny makijaż. I będę też dzisiaj testować kilka nowinek, kilka prezentów, które sprawiłam sobie przed świętami, których byłam bardzo ciekawa i święta to był dobry pretekst, żeby je sobie kupić i będę testować między innymi taką paletkę z Kontigo. I to jest paletka Harry J Pro Be Your Own Goddess, The Goddess Eyeshadow Palette. Mamy tutaj w pełni nudziakową paletę, zresztą zaraz Wam pokażę, jest też duże, dobrej jakości lusterko. No i tak jak wspomniałam, ta paletka jest przepełniona nudziakami w różnych tonacjach, mamy też coś trochę bardziej różowego, fioletowego. Jest ogólnie ciekawa, jest duża, jest naprawdę duże, solidne lusterko tutaj z tyłu, także na pewno będę z niego korzystać. Mamy kilka ciekawych błysków, nawet powiedziałabym, że duochromatycznych, bo sprawdzałam je sobie właśnie stacjonarnie w Kontigo. Sporo matów, także jestem ciekawa, czy uda mi się wyczarować tą paletką coś fajnego na dzisiejszą uroczystość. Ale to nie wszystko, co będę testować, ponieważ kupiłam między innymi taką pomadkę z Rare Beauty, o której test prosiła mnie jedna obserwatorka pod jednym z filmów. I to jest pomadka Kind Words, akurat wzięłam sobie kolor Worthy. Chociaż po tych swatchach przyznam Wam szczerze, że nie wiedziałam, na co dokładnie się zdecydować. Będę testować też ten wiralowy rozświetlacz z Rare Beauty w najjaśniejszym odcieniu Enlighten. To znaczy ja już go testowałam wcześniej, bo robiłam na jego temat rolkę na Instagram. I sporo osób powiedziało mi, że wygląda dosyć ciężko i poniekąd jestem w stanie się zgodzić z tamtą opinią, także dzisiaj postaram się nałożyć go trochę mniej i zobaczymy, czy efekt będzie lepszy. Udało mi się też upolować taką paletkę z Eveline Variete do modelowania twarzy, także za chwilę to zrobię. Póki co na buzi mam jedynie podkład Lancome akurat dzisiaj i też jeżeli zobaczycie z bliska jakieś pojedyncze suche skórki na mojej twarzy, to ostrzegam, że mam bardzo przesuszoną teraz twarz, dlatego że Skorzystałam ostatnio z nowego produktu i to jest serum z retinalem z Sensum Mare o stężeniu zero przecinek zero osiem, bo mój Basic Lab się skończył, także stwierdziłam, że spróbuję czegoś innego. I słuchajcie, mimo tego, że to stężenie nie było zbyt duże i to retinal, więc powinien działać troszeczkę delikatniej, to dosyć mocno mnie podrażnił, do tego stopnia, że jak aplikuję teraz zwykły nawilżający krem na twarz, to czuję na mojej buzi taką tarkę. Więc podejrzewam, że z bliska podkład po przypudrowaniu, szczególnie po kilku <laughs> godzinach, może wyglądać sucho. W każdym razie zdecydowałam się na ten Lancome, bo on jest taką hybrydą rozświetlająco kryjącą, także mam nadzieję, że mi się dzisiaj sprawdzi. Przypudrowałam go tym pudrem Sugar Powder z Claresy, a pod oczami mam korektor z Huda Beauty. Także to tyle, moi drodzy. Przechodźmy już do malowania się, bo szkoda czasu. Zacznijmy sobie właśnie od tej paletki Eveline. I na stan mojej wiedzy są dwie paletki Variete właśnie w tym klimacie. Ja oczywiście wzięłam zero jeden Light, natomiast jest również ciemniejsza zero dwa, która ma takie bardziej soczyste te kolory, intensywniejsze, głębsze w tonacji. I zacznę sobie oczywiście od bronzera. Bronzer wydaje mi się, że ma w sobie jakiś taki lekki różowy podton. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać na policzku. Ale już na pędzlu widzę, że jest taki lekko fioletowo właśnie różowy. Co jest ciekawe, zobaczymy, jak zoksyduje w połączeniu z ciepłem skóry. Okej, jest to chłodny kolor, ale bronzer sam w sobie jest dosyć intensywny, więc tutaj trzeba jednak trochę uważać z ilością, a ja tak hojnie zaczęłam. Ale jestem w stanie od razu całkiem ładnie go rozetrzeć. Nie mamy wpadki, przynajmniej na razie. Bronzer bardzo ładny, muszę przyznać. Fajny powiew chłodu w porównaniu z bronzerami, których używałam w ostatnim czasie. I właśnie ma taką może lekko różową, fioletową poświatę, więc myślę, że zdecydowanie do chłodniejszych typów urody, cieplejsze mogą czuć się już brudne. Bronzer naprawdę mi się podoba. Mógłby być może ciut jaśniejszy pod kątem mojej karnacji, ale ogólnie jest do opanowania. Jest jedynie dosyć intensywny, także raczej mniejsze porcje bym Wam polecała. Natomiast nawet jeżeli nałożycie zbyt dużo, to jesteście w stanie to fajnie sobie rozetrzeć. Przejdę od razu do różu z tej paletki, bo też bardzo mi się podoba. Ho, ho, ho! Jaki mocny. No róż jest bardzo intensywny, natomiast do wklepania i można, myślę, budować jego intensywność, nakładając mniejsze porcje, także tak spróbuję zrobić z drugiej strony. I ma takie raczej satynowe wykończenie, nie ma za bardzo drobinek. Pierwsze wrażenie paletki Eveline naprawdę pozytywne, jednak nie będę korzystać z rozświetlacza, dlatego że tak jak Wam wcześniej wspomniałam, użyjemy sobie tego Rare Beauty, z tym, że postaram się <laughs> nałożyć go odrobinę mniej, więc po prostu użyję większego pędzelka. No słuchajcie, nadal uważam, że ten rozświetlacz ma dosyć dużo kolorystycznej bazy w sobie.
Mm, trochę kojarzy mi się to właśnie ze wspomnianym na rolce rozświetlaczem B K Moonstone, z tym, że tutaj mamy może troszeczkę więcej jeszcze perłowości. Nie jest to przeźroczysty blask. Wiem, że dla niektórych może to być zbyt jasny rozświetlacz i ja też wahałam się, czy kupić właśnie ten jaśniejszy, czy od razu na przykład ten różowy bądź szampański. Natomiast na swatchach, na stronie Sephory pod tym rozświetlaczem widziałam, że jednak te dwa kolejne kolory są dosyć ciemne i ja mam niestety tę tendencję, że rozświetlacze lubią mi się na policzku odcinać i wtedy to wygląda jeszcze gorzej, więc z dwojga złego wolę, kiedy rozświetlacz jest zbyt jasny niż zbyt ciemny. No a nawet ten różowy podton rozświetlacza mam wrażenie, że mógłby być dla mnie zdecydowanie za ciemny, bo na swatchu, na jasnej ręce no to odcięcie było dosyć mocne. Więc jeżeli zapytacie mnie, czy ten rozświetlacz jest jakiś spektakularnie inny od wszystkich, no niestety nie, to wszystko już było. Nawet jeżeli miałabym do wyboru na przykład rozświetlacz Cookie z Benefitu, a właśnie ten z Rare Beauty, wybrałabym Cookie w stu procentach. Moim zdaniem no jest to całkiem dobrej jakości rozświetlacz, poprawny, ale znam całą masę ciekawszych wykończeń, nawet ostatnio testowany rozświetlacz z Kimchi Chic, który ma w sobie niebieską poświatę, no ale to jest jednak powiew czegoś nowego, czegoś trochę bardziej nowoczesnego, a tutaj mamy trochę takiego odgrzewanego kotleta moim zdaniem, ale rozumiem, jeżeli ten rozświetlacz Wam się spodoba. Ok, kochani, makijaż twarzy gotowy, także przechodzimy wreszcie do testu tej paletki z Kontigo. To jest dosłownie świeża bułeczka, wyszła do sprzedaży no bodajże kilka dni temu, także jestem ciekawa, jak z jakością i czy jest warta ponad stu pięćdziesięciu złotych, około stu sześćdziesięciu. E, tak mi się wydaje, chyba tyle za nią zapłaciłam. No, nie były to tanie rzeczy, no ale mamy też tutaj sporo kolorów, także sprawdźmy jak z jakością. I makijaż rozpocznę sobie od tego beżu, który jest satynowy, ma w sobie taką leciutką drobinkę nawet. Nałożę go pod łukami brwiowymi. Uuu, dosyć mocno napigmentowany, ale bardzo też aksamitny. Jednocześnie widzę, że delikatnie połyskuje. Także ja nie jestem aż taką fanką błyszczących beży. Chociaż z drugiej strony zdaję sobie sprawę z tego, że trochę ta moda na połyskujące łuki brwiowe powraca. Może nie na perłowe łuki brwiowe, ale właśnie takie lekko satynowe, delikatnie łapiące światło, bo po prostu może trochę lżej to wygląda w ostatecznym rozrachunku makijażu. Także no, może pora wreszcie to polubić. I przejdę teraz do brązu, który jest jednym z cieplejszych w palecie. Jest to taki po prostu przejściowy, dość ciepły brąz, ale nie pomarańczowy. Bardzo aksamitna formuła cienia. Delikatnie porozcieram go czystym pędzelkiem na granicach, ale chciałabym przemycić jak największą ilość cieni. Także od razu chyba skorzystam z czegoś nowego i użyję tego brzoskwiniowego cienia. Nałożę go tutaj na granicy tego brązu i beżu. To są cienie o takich, powiedziałabym, satynowych wykończeniach. Co prawda nie mają drobin, ale lekko jakby połyskują na powiece, to znaczy to jest taki miękki mat i one właśnie na powiece nie wyglądają za bardzo matowo. Dwa cienie łączą się bardzo ładnie, natomiast sam brąz, który nakładałam tutaj niżej, mam wrażenie, że lekko ma tendencję do plamienia. Potrafi po prostu trochę intensywniej przykleić się w danym miejscu, a w innym pozostać po prostu słabiej napigmentowany i nie do końca jestem w stanie go później dobudować, co myślę, że teraz widzicie, bo ułożył się w taką fałkę. Zauważyłam, że zdarza się to właśnie przy okazji takich trochę bardziej satynowych cieni. Przejdźmy dalej do jakiegoś ciemniejszego brązu i myślę, że skorzystam z tego, żeby trochę zakamuflować tę dziurkę. Dobra, moi drodzy, i po chwili blendowania makijaż prezentuje się tak. Trochę mam wrażenie, że szczególnie lewe oko wygląda delikatnie plamiście, ale nie dam sobie nic uciąć, dlatego że robię co mogę. Poza tym świecą na mnie teraz cztery lampy, więc będę w stanie to określić dopiero na montażu, ale trochę mam wrażenie, że no nie jest to aż takie płynne. W każdym razie mam ochotę teraz przejść do tego jasnego różowego cienia i zaaplikować go tutaj w wewnętrznym kąciku. Bardzo ładny kolor. On będzie tworzył mi podstawę pod błyski. Ogólnie muszę przyznać, że cienie są bardzo aksamitne, całkiem fajnie napigmentowane, trochę momentami nieprzewidywalne w tym, jak się przykleją do powieki i czy na pewno równomiernie. Przejdę teraz do błysku, tego, który podoba mi się najbardziej, czyli tego lekko fioletowego i postaram się zaaplikować go bezpośrednio na powiekę. Jeżeli cień nie będzie się przyklejał, to nałożymy go na N Y X Glitter Primer. No całkiem nieźle się przykleja. On sam w sobie jest lekko plastelinowy pod palcem, także nawet do suchej powieki ma szansę się przykleić. Ok, kochani, w międzyczasie zrobiłam kreski eyelinerem Too Faced Better Than Sex oraz narysowałam kilka piegów na nosie, żeby odwrócić uwagę od ewentualnego przesuszu na moim nosie i policzkach. I przechodzimy teraz już do dolnej powieki. I dolną powiekę zacznę sobie od tego ciemnego brązu i zaznaczę nim sobie tutaj taki kształt, jakbym chciała lekko powiększyć oko. Następnie rozcieram tę kreskę w dół tym brązem. Linię wodną i tę wolną przestrzeń pomiędzy cieniowaniem wypełnię teraz N Y X Jumbo Eye Pencil, ale nie nakładam go prosto z opakowania, tylko pędzelkiem. Na dolną powiekę zaaplikuję jeszcze odrobinę błysku i postawię na ten lekko różowo-szampański. Dobra, moi drodzy, wracam do Was po wytuszowaniu rzęs i doklejeniu sztucznych. Mam na sobie model Ardell Wispies Foaming. I wytuszowałam również dolne rzęsy, ale tylko na końcówkach. I przejdziemy teraz już do makijażu ust. I tak jak wspomniałam, kupiłam odcień Worthy. Jest to pomadka z Rare Beauty, otwierana bardzo podobnie do Fenty, ponieważ też jest klikana. I prezentuje się tak. To jest taki chłodniejszy odcień brązu, mam wrażenie.
Ale zobaczmy, jak wypadnie na ustach, bo zwykle tego typu brązowe pomadki na ustach wypadają inaczej niż wyglądają. A, wygląda dosyć neutralnie. To jest taki neutralny nudziak w brązowej tonacji. Bardzo kremowo sunie po ustach, jest super napigmentowana. Jedyny minus to kolorystyka tych pomadek. Moim zdaniem zbyt wiele kolorów tam jest do siebie podobnych i trochę miałam dylemat, który z kolorów mam wybrać, ponieważ wszystkie są no, w takich odcieniach brązu z małymi wyjątkami, ale każdy z tych kolorów jest właśnie taki przybrudzony. Szczerze, to dla mnie ten kolor jest taki trochę nijaki, więc dołożę konturówkę About It z N Y Xa. Delikatnie jeszcze przypudruję twarz pudrem Claresy, dlatego że już zdążyłam się lekko wyświecić. Podejrzewam, że dlatego, że po prostu cera mi trochę szaleje od tego przesuszu i też miałam sporo nawilżającego kremu pod spodem. Przyznam szczerze, że nie do końca dobrze czuję się w tym kolorze ust nadal, więc dołożę odrobinę błyszczyku. Oczywiście wtedy pomadka szybciej się zje, ale ja będę trochę lepiej się czuć. I skorzystam z N Y X Butter Gloss w kolorze Sugar High. Bardzo zbliżony kolor do pomadki, natomiast dodam jej odrobiny błysku. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie wygląda to od razu lepiej, także przejdźmy już do podsumowania makijażu. Dobra kochani, makijaż gotowy, mamy godzinę dwunastą trzydzieści dwa, także ja zaraz wsiadam w samochód i jadę do rodziny, ale zanim to zrobię, to podsumujemy sobie dzisiejszy makijaż. Zacznijmy od tej paletki z Eveline, a właściwie takiego malutkiego trio Variete. Przyznam Wam szczerze, że jestem pozytywnie zaskoczona, bardzo podoba mi się bronzer, mimo tego, że pierwsze wrażenie było takie ua, intensywny, ale bardzo ładnie wtopił się w policzek. Byłam w stanie rozetrzeć nawet tą intensywniejszą plamę bez żadnego problemu, także naprawdę na plus. Róż intensywny, natomiast do wpracowania i tak jak widzicie teraz nawet już po nałożeniu rozświetlacza nie jest aż tak bardzo widoczny i gdybym się uparła, to mogłabym dołożyć tego różu jeszcze odrobinkę, także trio jak najbardziej na tak. Jeżeli potrzebujecie czegoś w tym stylu, to myślę, że warto spróbować. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to prezentuje się tak, czyli jest dosyć subtelny, perłowy powiedziałabym, czyli bardzo podobny wykończeniem, myślę, do tego Rare Beauty. Zresztą zestawmy je teraz ze sobą. O, widzicie, Rare błyszczy jednak trochę mocniej, ale ogólnie podstawa kolorystyczna jest bardzo podobna. A chcąc podsumować na szybko właśnie wspomniany przed chwilą rozświetlacz Rare Beauty, ładny, myślę, że będę z niego korzystać, to nie jest tak, że kupiłam i jestem zawiedziona, natomiast nie ma tutaj rewolucji i trzeba się z tym liczyć. Myślę, że osoby poszukujące takiego błysku w stylu tafli wody bardziej będą zadowolone z rozświetlacza Benefit Cookie, bo tutaj ten efekt samej poświaty kolorystycznej może być za mocny, przez co nie daje takiego, wiecie, efektu tafli, tylko właśnie bardziej efekt perły na policzku. W każdym razie jest to solidny rozświetlacz i do takiego codziennego biegania jestem na tak, będę z niego korzystać. Przejdźmy teraz już do paletki Harry'ego J'a. Ogólnie mam pozytywne odczucia, nie męczyłam się z tą paletką, nawet jeśli chodzi o błysk zaaplikowany na właściwie już suchą powiekę, ponieważ wcześniej nałożyłam na nią cień matowy.
Także nawet bez N Y X Glitter Primera jesteście w stanie opanować sytuację. Troszkę miałam wrażenie, że w szczególności po mojej lewej stronie ten brązowy cień, pierwszy, który nakładałam w załamaniu, poplamił mi powiekę i musiałam się troszkę nagimnastykować, żeby tę plamistość zniwelować i nadal nie wiem, czy udało mi się to tak w stu procentach. Natomiast makijaż wykonałam szybko, sprawnie, więc jeżeli poszukujecie solidnej, neutralnej paletki właśnie w takiej tonacji, mamy tutaj zróżnicowaną tonację tak naprawdę, ale ona idzie w kierunku takim romantycznym, lekko różowo-fioletowym, to myślę, że możecie się skusić, ale mamy tutaj zarówno cieplejsze, jak i chłodniejsze brązy. Nie ma tutaj niczego skrajnego, nie znajdziecie tutaj pomarańczowych brązów, ani e, takich bardzo, bardzo szarych, no może z malutkimi wyjątkami, ale nadal jest to wszystko jeszcze zrównoważone i w takim klimacie, że myślę, że wiele karnacji będzie w stanie się w tej paletce odnaleźć, więc do takich szybkich dziennych makijaży, czy to wieczorowych, jeżeli jesteście wierni tylko nudziakom, to myślę, że możecie zainwestować w tę paletkę, ale jednocześnie muszę Wam się przyznać do tego, że mam wrażenie, że cena tej paletki jest wygórowana, jak na paletę neutralną z Kontigo, no to myślę, że mogłaby być chociaż ze dwadzieścia złotych tańsza, ale może mi się wydaje, a może będzie na jakichś fajnych promocjach po świętach, zobaczymy. W każdym razie jest solidnie wykonana, mamy duże lusterko, sporo tych cieni, także jeżeli jesteście fanami czy to Harry'ego, czy to właśnie neutralnych makijaży, to możecie się skusić, myślę, że się nie zawiedziecie. A jeśli chodzi o tę pomadkę z Rare Beauty, poniekąd tego się po niej spodziewałam, czyli kremowości, dobrego pigmentu, jest bardzo komfortowa na ustach, także pod tym kątem dziesięć na dziesięć. Kolorystycznie nie do końca mi odpowiadała i też miałam ogromny dylemat, który z kolorów wybrać, ponieważ i po swatchach na stronie Sephory, i po kolorach pojedynczych pomadek, które znalazłam w internecie, no dla mnie one trochę zlewają się w jeden kolor, różnią się tak naprawdę niuansami, jedna jest trochę chłodniejsza, inna jest trochę cieplejsza, jeszcze inna jest trochę bardziej różowa, ale wszystkie są mniej więcej w tym samym klimacie osadzone, takim, w którym no może nie do końca się odnajduję, bo ja lubię brązowe pomadki, ale takie w trochę bardziej jednak zdecydowanych tonacjach, ciemniejsze, a takie neutralne, nudziako brązy to nie jest do końca mój klimat, bo mam wrażenie, że jestem taka rozmyta. Natomiast podejrzewam, że będę korzystać z tej pomadki w formie takiej bazy makijażowej, jeśli chodzi o usta, czyli będę aplikować ją jako pierwszą, ewentualnie dokładać jeszcze odrobinę konturówki, błyszczyku, albo na przykład przyciemniać wnętrze ust czymś trochę bardziej malinowym, różowym, żeby uzyskać taki efekt trzy D. Wtedy myślę, że sprawdzi mi się w stu procentach. Także to wszystko, moi drodzy, na ten moment. Spotkamy się wieczorem, bo ja wieczorem do domu wracam, do moich kotów, żeby po prostu nie czuły się samotne i będę czekała, aż przemówią do mnie ludzkim głosem. Także do zobaczenia na ostatecznym podsumowaniu wieczorem. Ok, kochani, wracam do Was. Mamy godzinę dwudziestą trzecią zero cztery, także wracam tak jak obiecałam. Kilka ładnych godzin ten makijaż już na mojej twarzy jest. Jedyne, co się zmieniło, to makijaż ust, ponieważ zapomniałam wziąć ze sobą tej pomadki z Rare Beauty, także korzystałam z tego, co miałam aktualnie pod ręką, czyli błyszczyki z Fenty Beauty. Nie dopudrowywałam się w ciągu dnia, także no i tak nieźle sobie ten podkład dzisiaj poradził, biorąc pod uwagę to, że mam po prostu skorupę na policzkach, która delikatnie może zaczęła się łuszczyć, ale naprawdę obawiałam się, że to będzie gorzej wyglądało, a nie było źle. Także podsumujmy sobie najpierw może makijaż twarzy. Policzki wyglądają nadal dosyć ładnie, oprócz tego, że się dość mocno wyświeciły, ale tak jak wspomniałam, niczym się nie dopudrowywałam w ciągu dnia, także jest jak jest, ale nie zrobiły się plamy. Jedyne co, to już nie widać tak dobrze rozświetlacza, dlatego że świeci mi się cała buzia. Także jeśli chodzi ogólnie o produkty do modelowania twarzy, których dzisiaj użyłam, no to podtrzymuję to, co powiedziałam Wam wcześniej. Jeśli chodzi o paletkę cieni do powiek, to przyznam Wam szczerze, że przyglądałam się sobie przed chwileczką i troszeczkę minimalnie widzę, że ten cień błyszczący na moim prawym oku zebrał się w załamaniach. Może nałożyłam go tutaj zbyt dużo, nie wiem, o co chodzi, bo z lewej wygląda gładko i jest ok. Muszę jeszcze rozpracować tę paletkę. Trochę rozmazał mi się cień czarny w wewnętrznych kącikach, bo właśnie ten cień tam aplikowałam, ale to zwykle się zdarza przy okazji właściwie każdej paletki i każdego czarnego cienia. Szczególnie, że jeszcze dzisiaj w ciągu dnia siekałam cebulę w kostkę u taty i on też nie ma tego przyrządu do siekania cebuli, także znowu prawie się rozpłakałam. Oczywiście starałam się to opanować, no ale trochę oczy mi się załzawiły, przez to też wewnętrzne kąciki lekko się rozmazały. Ogólnie nie mogę się za bardzo przyczepić do trwałości tego makijażu i tego, jak wyglądał. Trochę jedynie mam wrażenie, że faktycznie miałam rację co do plamistości mojego lewego oka. No ale to było moje pierwsze zetknięcie z tymi cieniami. Już na prawym oku mniej więcej wiedziałam, jak z nimi pracować, z tymi satynowymi formułami i już nie zrobiłam sobie żadnych plamek. Także myślę, że tę paletkę trzeba wyczuć, nie jest zła, może nie do końca jest warta tych pieniędzy, ale jest ogólnie przyjazna i myślę też osobom początkującym ma szansę również się sprawdzić. Jeśli chodzi o pomadkę z Rare Beauty, dosyć długo trzymała się na ustach w połączeniu z błyszczykiem, nawet powiem Wam szczerze, że byłam w szoku, no ale później jak weszły na stół potrawy wigilijne, no to skończyło się, tak możecie się domyślać, tragicznie dla tej pomadki i już później reaplikowałam błyszczyk. Także to tyle na ten moment, serdecznie dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się ciepło, spokojnie, buziaczki i do zobaczenia niebawem, pa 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 pa!